Siemanko, siemanko kochani, jestem znowu w lesie. No co by tu nie robić, jak jest, no, miejsce i pora na to. No, tu w lesie co mnie wita? Coś tu mnie witało. Ta, takie coś, o. Tu mnie wita takie coś. Taki, taki robaczek. Tu olszówka, jedna, druga. Opiłki brzozy. I co? Do dzieła. Dasz bur. Właśnie. O.
Ja nie słyszę dlaczego.
Te dwa, chyba trzy. Mnie olszówki nie, nie interesują.
Pierwszy znajdzie, to daje znak.
Nie te. Nie łuku. Pierwszy. No to mam już. Jest pierwszy. Pierwszy, drugi, trzeci. I pewnie gdzieś tu w koło jeszcze są.
I to nie jednego.
O, widzicie? I o, są grzybki. Dobra. Pokaż.
A ja też mam.
No, i zobaczcie, jaki piękny. No, piękny, piękny jest. To lubię. Ale i te trzeba podnieść. O. O, i tam jeszcze jest. O kurde. Zobaczcie. Tak tego. I tutaj jeszcze jest. O. O. Mamy tu jeszcze coś. Proszę Państwa. O. Szukamy tu tego. Pozdrowionka dla Tomka. Machony bez spiny. Zapraszam na jego kanał. Tomek ostatnio był też na grzybach. Ma tam pewne problemy. Jeśli możecie, wpadnijcie do niego na kanał, dodajcie mu otuchy. Wiecie, każdy ma swoje jakieś tam e, problemy życiowe. O, kolejny. Zobaczcie, o. No i trzeba chłopaka, że tak powiem, wspierać. Dobra, o, macie. Jeszcze. Mi już, o, ręki brakuje powolutku. A tu się pojawia kolejny. Zobaczcie, jaki piękny. No. A zobaczcie, ile odeszliśmy od samochodu. W ogóle tu dzisiaj jestem z moją żoną i z moją teściową. Szukamy jeszcze. Może coś będzie. Wiecie, jak to jest. Chodzi się po lewej, jest po prawej. Chodzi się po, po prawej, jest po lewej. To i tak wiecznie.
Albo jak patrzysz w lewo, to po prawej, a patrzysz w prawo, to po lewej. No i tak jest. O, są te olszówki. Olszówek nie, nie zbieramy. No. Coś tam jest? Nie, nie, no nie ma. I tak mnie przywitało mnie las po dosłownie półtorej minucie bycia w nim. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć sztuk. Siedem. Od razu znalazłem. Tego ominąłem. I powiem wam tak, ja nawet nie mogę zjeść, jak widać. Bo jest i kolejny, i kolejny. O, to się tu jest jeszcze jeden. Jest drugi. No, to lubię. Trzeci. O, no właśnie, to a propos. Jakby ktoś mówił, że nie rosną podgrzybki obok olszówek. Zobaczcie, olszówki, podgrzybki razem. I znowu. No i gdzieś był jeszcze jeden. O, widzę po prawej. Jest. No, zobaczcie, macie olszówki. Jest i podgrzybek. O! O! Zobaczcie, o, jest i tutaj. I tutaj. O! I ten się przyda jeszcze. To i jeszcze o tym wspomnę. Kurde, no. I zobaczcie, jakie piękne grzyby. Coś pięknego. Rewelacja. Zobaczcie. Tam jakaś pani, czy moja żona, szuka grzybów. Tu macie olszówki, olszówki, jakieś inne, inne. Takie dziwne coś. Olszówki i podgrzybki. Patrzcie. Coś pięknego. Jakie piękne. Po prostu rewelacja. Piękności wy moje. Oj, jakiego no. No chodź, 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 chodź. No chodź. O. <laughs> No, rewelacja. Kurczę, no i to mi się podoba. Tu macie te olszówki. <laughs> I nie mogę wyjść z podziwu, że... O, te dwa jeszcze wezmę. O. Tego. I zobaczcie. No nie, no, po prostu rewelacja. Przepiękne.
Zobaczcie, tutaj jakiś piękny sik. Kurczę, no rewelacja. Jest tutaj ten. Ładny. Tego. A, jakiego ładnego masz, kochanie.
O, i prawie zdeptałam.
No, masz ładnego, kochanie, grzyba. Muszę ci powiedzieć.
No wiem, wiem, już od prawie dziesięciu lat.
Tak, od dziesięciu lat, tak, ten sam grzyb. No. A tu ci chodzę, podbieram. <laughs>
Odbieraj.
No. Gdzieś tu jeszcze pewnie będzie. No takie miejsce, powiem wam, że niespodziewane trochę. Bo zwykle człowiek idzie to tu, to tam, a jest w innym miejscu grzybek. Nie wiem, co tu się dzieje. Co to za familia? O, ale masz trzon, gościu. No. Będzie co skrobać. Będą pierogi do święta. Będą. I zobaczcie, kolejne piękne się tak schowały. Coś pięknego. A tam widzę jeszcze kolejnego. Gdzieś o tutaj. I znalazła grzyby. Potrójne, uważaj, bo tu jest jeszcze, patrz.
O no.
Tu jest jeszcze jakie piękne, naprawdę rewelacja. Tylko trochę mi ziemi wyrywaj, kochani, dobrze? Mnie ziemi.
E, to musiałam złapać tak, żeby ten, żeby to mi weszło w całości, bo nie chciałam ich połamać.
No. Ale piękności. Jejku. Chodź do mojej żony, zobaczcie. To jest jeden. I ta co dwa jeszcze. O kurczę, rewelacja. Pewnie w tym rowie. A nie, to jest okop, a nie rów. Proszę Państwa, bo widać, zygzak jest. To jest okop, a nie rów. Dobra, zbieraj pan. A, tu jest jeszcze jeden malutki.
Dobra, zbieraj, zbieraj.
No. No i dłuższy czas nic nie było. No i znowu się pokazują. I zobaczcie. Jest kolejny podgrzybeczek. Ja uwielbiam lasy podgrzybkowe, bo mam taki dostęp do, do nich, że tak powiem, w pewnym miejscu. No i jest kolejny. Jest, jest piękności, mówię moje. Oby takich więcej. O, już widzę kolejnego. Ale wam pokażę od razu. Widzę go. O, i tu jeszcze jednego widzę tutaj. Tu mi ta kamerka się przekrzywiła. O. To będzie widać? No widać. <clears throat> Zobaczcie. O. Macie jednego. Wspaniałego. A gdzie tamten? A, tamten jest tutaj. Gdzieś tutaj. O, i tutaj kolejny. A czy jest jeden? To jest drugi. No pokazujcie się jeszcze. Gdzie, gdzie jesteście? Coś jeszcze będzie?
Dobra, zrywamy. O, jest! Jeszcze jeden. Patrzcie, tu jest jeszcze jeden. Jeden pokazał mi drugiego, drugi pokazał mi trzeciego, trzeci pokazał mi czwartego, a czwarty piątego. O, no i jest kolejny. No, coś pięknego, taka rodzinka. Maryniaki w sam raz. O, i tam jest jeszcze jeden. Powoli, powoli idź. Giorgio Armani. No i taka piękna rodzinka. Dobra, wracam do, do samochodu, już do samochodu, do koszyka. Wracam do koszyka, który gdzieś tu był. O, i po drodze jeszcze jeden. Dosłownie zobaczcie. Na ulicy, można tak powiedzieć. No i kolejne piękne grzybki schowane. Zobaczcie. Od tamtej strony co szedłem, nie widziałem, ale tutaj są. Kochani, to jest szczęście. Tam jest taki pan sympatyczny, przyniósł mi szczęście po prostu, zobaczcie. Jest jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Wow. Siódmy, ósmy. Tu jest dziewiąty. Mega. Dziesiąty. No zobaczcie. Co się dzieje. Takie piękne po prostu. No po prostu coś wspaniałego. No jest. Jest taki grzybek, ale nas interesuje ten. O, no. Jeden obok drugiego. Psiak obok tego właściwego. Coś pięknego. Więc kochani, kończymy na dzisiaj grzybobranie. Zobaczcie, tak to właśnie wyszło. Grzybów cały kosz. Ja wiem, że do połowy to jest jedna łubianka, więc tu mam jakieś dwie, dwie i pół maksymalnie łubianki. No i co? Zapraszam was do lasu. Kto może, niech komentuje, kto może, niech lajkuje, kto może, niech subskrybuje. A ja zmykam do domciu. Godzina jedenasta chyba dobiła, więc czas do domu lecieć. Wszystkiego dobrego, kochani. I niech grzyby wam sprzyjają. Wszystkiego dobrego.
Lewy tył się tak schowało.